Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Zaprojektuj doświadczenie, w którym porównasz aktywność cynku i ołowiu, badając szybkość reakcji chemicznych tych metali z kwasem chlorowodorowym. Narysuj schemat, zaproponuj obserwacje i wnioski oraz napisz równanie reakcji chemicznych. Skorzystaj z szeregu aktywności. No i tutaj przed Wami już schemat tego doświadczenia. Do tej probówki dajemy cynk, do tej dajemy ołów. W jednej i w drugim mamy roztwór kwasu chlorowodorowego i przyjmujemy sobie tutaj jednostki, że mamy taką samą objętość i takie samo stężenie molowe jednego i drugiego roztworu. No to zaczynamy od probówki pierwszej. Mamy cynk, który łączy nam się z kwasem chlorowodorowym. Jest to jeden ze sposobów otrzymywania soli, a przypominam, że sól składa się z metalu i reszty kwasowej. Cynk ma stałą wartościowość równą dwa, natomiast chlor w chlorkach ma wartościowość jeden, ponieważ pochodzi z kwasu H C L. I ten kwas ma w sobie jeden atom wodoru. To oznacza, że reszta kwasowa w tym kwasie ma również wartościowość równą jeden. No to to nam się połączyło, dajemy H. A H nigdy nie występuje samo, tylko wodór jest w postaci cząsteczkowej. I ten wodór nam się będzie z tej probówki wydzielał, ulatniał. To je dajemy strzałeczkę do góry. I tutaj hop. I co zauważamy? Że po prawej stronie równania chemicznego mamy dwa chlory, dwa wodory, to tutaj dajemy dwójeczkę. I probówka druga, mamy ołów. Tutaj przyjmiemy sobie, że ołów też będzie mieć wartościowość równą dwa. Zatem będziemy mieć dokładnie taką samą reakcję chemiczną. Hop. No i teraz obserwacje, że w probówce pierwszej reakcja mm, zaszła szybko i wydziela nam się bezbarwny, bezwonny gaz w nawiasie H dwa. W probówce drugiej reakcja przebiega wolniej, wydziela się bezbarwny i bezwonny gaz. Skąd to wiemy? Z szeregu aktywności. Że tutaj reakcja zajdzie szybciej, a ta wolniej w porównaniu do tej. Wnioski. Cynk jest metalem bardziej aktywnym chemicznie niż ołów, ponieważ znajduje się powyżej ołowiu w szeregu aktywności chemicznej metali. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.